Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi pierwszego maja rozpoczną się dwudzieste jubileuszowe zawody balonowe w Krośnie. Przedstawiciele państw połączonych korytarzem Via Carpathia podpisali w Łańcucie wniosek o włączenie szlaku do transeuropejskiej sieci transportowej. W krośnieńskim Mechaniku odbył się event pod hasłem Wystartuj z nami. W Muzeum Regionalnym w Jaśle prezentowana jest wystawa z okazji stulecia powstania Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Zbliżają się dwudzieste jubileuszowe zawody balonowe w Krośnie. Jedna z największych imprez plenerowych w regionie rozpocznie się pierwszego maja. W programie oprócz zawodów sportowych pokazy lotnicze, warsztaty, koncerty oraz szereg innych atrakcji. W tym po raz pierwszy pojawi się balon miasta Krosna.
Dużo atrakcji przez całą majówkę w tym roku na lotnisku w Krośnie od strony ulicy Prezydenta Kaczorowskiego. Mamy przestrzeń ogromną, dużo, dużo atrakcji na ziemi, pod dachem również, na estradzie, no i na niebie.
W dwudziestych międzynarodowych górskich zawodach balonowych weźmie udział trzydzieści załóg z Polski, Litwy, Węgier i Słowacji. Do Krosna zjadą najlepsi zawodnicy. Konkurencje balonowe będą odbywały się od drugiego do czwartego maja.
Według planu balony mają startować dwukrotnie, rano i wieczorem, bo z uwagi na tak zwaną termikę tylko wtedy mogą to robić i jak według naszych założeń poranny start nie będzie przypisany do miejsca, ekipa sędziowska będzie te miejsca wybierać w sposób dowolny, a w sposób dowolny, czyli tak, by te balony pojawiły się nad miastem. Natomiast popołudniowe starty z założenia chcemy, by wszystkie odbyły się tu z lotniska w Krośnie, gdzie tysiące widzów przychodzą, by to, to zdarzenie obejrzeć.
Podczas majówki w Krośnie zaprezentuje się także zespół akrobacyjny Baltic Bees. Na krośnieńskim niebie będzie można podziwiać pokaz w wykonaniu sześciu odrzutowców łotewskiej grupy. Odbędzie się także drugi podkarpacki zlot samolotów lekkich.
W zeszłym roku mieliśmy czterdzieści pięć samolotów, spodziewaliśmy się ponad sześćdziesięciu, ale mocno wiało, więc nie doleciały do nas. W tym roku miejmy nadzieję, że będzie pogoda bardziej stabilna i również ten wynik się nam utrzyma. Zgłosiło się do dnia wczorajszego trzydzieści statków powietrznych, ale jak mówiłam wcześniej, pewnie do pierwszego maja będzie ich zdecydowanie więcej. Są to miłośnicy latania, miłośnicy lotnictwa, samolotów, najczęściej prywatni, prywatni użytkownicy.
Z kolei na scenie na krośnieńskim lotnisku wystąpią między innymi Ola Kozubal oraz Organek. Balonowe koncerty i dyskoteki odbywać się będą od drugiego do czwartego maja.
Dwa pierwsze dni dyskotekowe to taka nowość w tamtym roku wprowadzona i bardzo się to wszystkim podobało. W tym roku mamy też na te dyskoteki dodatkowe atrakcje. Pierwszego dnia Prisoners Show, drugiego dnia show LEDowy. Mamy ogromną nadzieję, że to na trochę ciemniejszym fragmencie naszego miasta, czyli na lotnisku, będzie naprawdę doskonale wyglądało. Natomiast czwartego w sobotę, no właśnie, dawka wspaniałej rockowej muzyki. Rozpocznie Organek, potem nasza Ola Kozubal, zespół Grubsona i Xanax, takie objawienie muzyki elektronicznej.
Przez cały weekend majowy kursować będą specjalne balonowe autobusy.
Zapraszamy i zachęcamy wszystkich krośnian i przyjezdnych do Krosna, aby skorzystali z komunikacji miejskiej. Autobusy miejskiej komunikacji będą w normalnych dniach imprezy, czyli od pierwszego do czwartego, co pół godziny jeździły, będą dowozić z każdego punktu miasta.
Impreza balonowa w Krośnie potrwa do piątego maja. Reprezentanci państw połączonych korytarzem Via Carpathia podpisali w Łańcucie wniosek o włączenie szlaku do transeuropejskiej sieci transportowej. W spotkaniu udział wzięli między innymi przedstawiciele władz państwowych, samorządowych oraz korpusu dyplomatycznego Bułgarii, Słowacji, Turcji, Ukrainy oraz Komisji Europejskiej.
Dzisiaj wydaje mi się, że rzeczywiście jesteśmy w momencie wielkiego procesu historycznego, który ma zmieniać naszą część Europy.
Podczas konferencji podpisana została także deklaracja Łańcut trzy. Zakłada ona wzmocnienie współpracy w zakresie transportu w Europie Środkowej i Południowej. Deklaracja przewiduje kontynuację rozwoju trasy Via Carpathia oraz przystąpienia do tej inicjatywy nowych członków Białorusi i Chorwacji.
Chciałbym bardzo gorąco podziękować wszystkim Państwu parlamentarzystom, którzy włączyli się i którzy pilnują, żebyśmy z efektem realizowali to wielkie przedsięwzięcie. Ono ma służyć rozwojowi naszej części Europy, a wiemy dobrze, że nasza część Europy między tymi morzami, jeżeli będzie rozwijała się szybko, jeżeli będzie dobrym partnerem do państw Europy Zachodniej, to tym samym umocnimy współpracę w Unii Europejskiej, a, je, a to jest jeden z naszych celów.
Aktualnie Via Carpathia liczy ponad siedem tysięcy siedemset kilometrów i biegnie przez regiony zamieszkałe przez ponad sto dziesięć milionów ludzi. Jest to kluczowy korytarz transportowy będący efektywnym połączeniem między Europą Północną a Południową poprzez integrację systemów transportowych Litwy, Polski, Ukrainy, Słowacji, Węgier, Rumunii, Bułgarii, Grecji i Turcji.
Długość polskiej części szlaku liczy ponad tysiąc pięćset kilometrów.
W czerwcu zakończy się budowa nowego przystanku P K P Rzeszów Zachodni. Już za dwa miesiące podróżujący na trasie Ocice-Rzeszów będą mogli korzystać z peronu numer jeden. Następnie pod koniec roku ma zostać uruchomiony peron numer dwa.
Stoimy już na prawie gotowym peronie pierwszym. Jest to peron jednokrawędziowy, który będzie łączył relację Ocice-Rzeszów. Praktycznie wszystkie zasadnicze roboty zostały zakończone. W chwili obecnej trwa montaż już pojedynczych elementów związanych z małą architekturą, wyposażeniem tych peronów. Równolegle prace prowadzone są na peronie numer dwa. Tam w najbliższym czasie będzie zakończona również budowa nawierzchni. Będą znajdowały się tam dwa, dwie wiaty peronowe.
Na peronie numer dwa zostanie zamontowana winda dla osób z ograniczoną możliwością poruszania się. Z kolei na peronie pierwszym będzie dostępna pochylnia. Nowy przystanek powstaje w ramach wartej ponad dwieście milionów złotych inwestycji. Od lipca prace przeniosą się w rejon stacji Rzeszów Główny.
Tam będą powstaną dwa nowe perony, trzeci będzie remontowany, przebudowany peron zabytkowy numer jeden. Będziemy budować nowe, bezkolizyjne przejście podziemne łączące ulicę Kochanowskiego z Placem Dworcowym. Finał to będzie przebudowa wiaduktu nad ulicą Batorego.
Ostatnie prace mają zakończyć się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Uczniowie oraz absolwenci krośnieńskich szkół średnich, a także studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności podczas wstępnych rozmów kwalifikacyjnych. W popularnym Mechaniku zorganizowano pierwszą edycję eventu pod hasłem Wystartuj z nami. W wydarzeniu wzięło udział blisko dwustu młodych ludzi. Oferty placówek przedstawiło siedemnastu pracodawców z różnych branż, między innymi lotniczej, mechanicznej i budowlanej.
Pomysł ten zrodził się przez nasze kontakty z różnymi firmami na terenie Krosna i okolic, i Podkarpacia, również z Urzędem Marszałkowskim i z Powiatowym Urzędem Pracy. Dowiedzieliśmy się, że w Rzeszowie taka, taki pomysł został zrealizowany już dwukrotnie, taki event, gdzie szkoły średnie zapraszają swoich absolwentów na spotkanie z pracodawcami i pomyśleliśmy, że w Krośnie moglibyśmy to zrobić w podobnym stylu, po to, żeby naszym uczniom dać szansę na rozmawianie z pracodawcami, być może znaleźć miejsce pracy, również także znaleźć staż płatny w okresie wakacyjnym, tym, którzy jeszcze szkoły nie kończą, a nawet praktyki zawodowe, które występują w klasach trzecich technikum. I uznaliśmy, że to jest doskonała okazja, by w jednym miejscu, w jednym czasie zgromadzić wszystkie zainteresowane strony.
To jest otwarta formuła, to każdy może przyjść na tą imprezę. Tutaj nie ma, jakby my nie wybieramy tych kandydatów. Jest to ciekawe, bo na przykład mieliśmy dzisiaj ucznia, który chodzi do pierwszej klasy. Chciał zobaczyć w ogóle, jak to jest na rozmowie, jak to w ogóle wyglądają ludzie tacy z takiej firmy. Ale też przychodzą bezrobotni. Teraz mieliśmy panią, która właśnie kończy szkołę w tym roku. Z naszych doświadczeń Taki z poprzednich edycji, to jest o tyle dobrze, że my mamy bardzo dużo pracowników już, którzy między innymi zaczynali z nami właśnie na Wystartuj z nami, tylko właśnie w Rzeszowie.
Była to dla mnie taka ogromna szansa na spróbowanie swoich sił, na zobaczenie, jak to wszystko wygląda.
Myślałem, że będzie trochę ciężej, ale ogólnie fajna atmosfera, mały, mały stres, można powiedzieć. No zawsze można coś zobaczyć i się dowiedzieć, prawda, o tych firmach.
Dano nam do przetłumaczenia kilka słówek z angielskiego i pytano nas o podsystemy samolotu. Jeżeli ktoś e, się e, interesuje samolotami, nie było to ciężkie dla niego.
Jestem dobrej myśli, było bardzo, bardzo miło, jestem pozytywnie zaskoczona i mam nadzieję, że uda się nawiązać współpracę z firmą.
Traktujemy to jako bardzo ważny element rozwojowy dla naszych uczniów, którzy po prostu, który pozwoli im przejść przez rozmowy kwalifikacyjne na, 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 na takim właśnie pilotażowym, prób, pilotażowej próbie, a jednocześnie później pozwoli im na już przygotowanie się do faktycznych tych ro, rozmów kwalifikacyjnych, kiedy będą starali się o pracę w swoich firmach, które będą zgodne z ich, wy, z ich wykształceniem, z zawodem, ale też w tych renomowanych firmach.
To jest nowa rzecz i myślimy, że, znaczy może nie nowa, bo to od jakiegoś czasu w formie różnych giełd pracy czy targów pracy też jest przeprowadzane, ale nie w taki sposób, że człowiek z zewnątrz, każdy, niekoniecznie ze skierowaniem z Urzędu Pracy, może się zarejestrować, przyjść, porozmawiać z pracodawcą. Oboje mogą podjąć decyzję, mogą w przyszłości się spotkać. No, jest to taka ciekawa rzecz.
W Krośnie stopa bezrobocia wynosi około dwóch procent. Najtrudniej znaleźć pracę osobom starszym. W Jasielskim Muzeum prezentowana jest wystawa z okazji stulecia powstania Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Na ekspozycji prezentowane są banknoty funkcjonujące na polskim rynku na przestrzeni ostatnich stu lat. Jej inicjatorem byli członkowie Jasielskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego.
To jest organizacja, z którą od wielu lat współpracujemy. Bardzo sobie tę współpracę cenimy, dlatego że ci ludzie oprócz tego, że no, zbierają, kolekcjonują, to jeszcze starają się o rozpowszechnienie wiedzy na temat pieniądza, czy to takiego kruszcowego, czy papierowego. Jest to też cenna lekcja historii. Na banknotach umieszczano wizerunki królów, wybitnych Polaków, miast, jakichś szczególnych obiektów które, architektonicznych, które miały znaczenie dla historii Polski. A więc jest to taka żywa lekcja historii.
Historia Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych sięga tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy rząd Ignacego Paderewskiego podjął uchwałę o powstaniu państwowych zakładów graficznych. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku premierem został Władysław Grabski i to właśnie za jego rządów wprowadzono nową walutę, złoty polski, a następnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku państwowe zakłady graficzne przekształcono w Polską Wytwórnię Papierów Wartościowych.
Przez cały okres swojego istnienia Wytwórnia Papierów Wartościowych pracowała na potrzeby głównie państwa polskiego, wydając kolejne emisje banknotów. Tu na wystawie możemy podziwiać te wszystkie wydane od, od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego Roku po czasy współczesne. Także jest to cały w zasadzie przekrój y, polskiego pieniądza papierowego na przestrzeni stu lat.
Banknoty prezentowane są awersem i rewersem, także można zobaczyć obydwie strony. Wystawa jasielskich numizmatyków będzie dostępna dla zwiedzających do końca maja.